Jako pierwsi do ołtarza zbliżą się przedstawiciele wsi Góra. Następnie Janówek Pierwszy, Kałuszyn, Krubin, Łajski, Michałów Reginów, Olszewnica Nowa, Olszewnica Stara, Towarzystwo Przyjaciół Michałowa Reginowa, Skrzeszew oraz Bieliszew. A na końcu z chlebem dożynkowym chleby wniosą starościna pani Teodora Cybulska i pan starosta Jacek Gągolewski. W darze pierwszy wieniec składa sołectwo Góra. Wieniec dożynkowy składa Janówek Pierwszy. Do ołtarza Bożego wieniec przynoszą przedstawiciele Kałuszyna. Wieniec od wsi Krubin. Wieniec składają Łajski. Wieniec dożynkowy składa Michałów Reginów.
Wieniec przynoszą przedstawiciele Olszewnicy Nowej. Do ołtarza Bożego wieniec niosą przedstawiciele wsi Olszewnica Stara. Wieniec przynosi Towarzystwo Przyjaciół Michałowa Reginowa. Wieniec dożynkowy ze Skrzeszewa. Wieniec dożynkowy przynosi Wieliszew. Kolejny piękny wieniec składa Topolina. A bochen chleba tegorocznych dożynek dwa tysiące dwunastego niosą starościna pani Teodora Cybulska i starosta pan Jacek Gągolewski.
Z wdzięcznością przynieśliśmy do świątyni owoce ziemi i naszej pracy w polu i w ogrodach. Prośmy Boga, aby je pobłogosławił i nagrodził trud pracujących. Wszechmogący, wieczny i najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię, wydobywać z niej coraz to nowe plony. Ty poleciłeś synom narodu wybranego przynosić do kapłanów owoce ziemi i snopy zebranego zboża. Przyjmij dziękczynienie za tegoroczne plony i pobłogosław przyniesione tu dary, nowe wieńce, korony żniwne, owoce i warzywa. Spraw, Panie, aby nie zabrakło nikomu w tym roku pożywienia. Wspomagaj swoją łaską wszystkich, którzy pracowali na roli, a nas naucz dzielić się Twoimi darami z każdym, kto będzie w niedostatku. Aby po doczesnym życiu niechaj nas niosących pełne naręcza dobrych uczynków przedstawi Tobie Najświętsza Dziewica Maryja, najdoskonalszy owoc ziemi, abyśmy zasłużyli na przyjęcie do wiecznego szczęścia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Otwieram moje serce, otwieram moje oczy, bo nasz Bóg, nasz Pan zbawił nas.
Otwieram moje serce, otwieram moje oczy, bo nasz Bóg, nasz Pan zbawia nas. Teraz jest czas łaski, teraz jest zbawienie. Jezus daje nowe życie, byśmy mogli wielbić Go. Teraz jest czas łaski, teraz jest zbawienie. Jezus daje nowe życie, byśmy mogli wielbić Go. Otwieram moje serce, otwieram moje oczy.